1000 hektarów do ogarnięcia. Wokół same pola, jeziora i lasy, a pośrodku ona.
Musimy teraz podjechać, zatankować wodę.
Agnieszka planuje opryskać pole ziemniaków. Musi się spieszyć. Temperatura powietrza nie może wzrosnąć powyżej 24 stopni Celsjusza. Po przekroczeniu tej granicy nie wolno wykonywać oprysków. Niestety podczas wlewania wody strzelił jeden z węży.
Wąż wsadziło. No wsadziło wąż, nie?
A mać. No i przez takie rzeczy opóźnia się właśnie robota, no.
Naprawa zajmie kilkanaście minut, a czas ucieka.
Ciśnienie wywaliło wąż. Już powinnam być na polu. I taka pierdoła.
Wąż w opryskiwaczu ma długość ponad 40 metrów. Na kilku odnogach połączony jest opaskami zaciskowymi. Jedna z nich puściła i doszło do wycieku.
Marcin! Opaskę trzeba przykręcić tutaj.
Cała nadzieja w Marcinie, specjaliście od szybkich napraw. Szybkich pod warunkiem, że to Agnieszka je nadzoruje.
Mam już 22 stopnie temperatury, tak? No, zaraz mi się skończy czas oprysku. Dawajcie panowie szybciej, no! Masz opaski? Byś mi dał jedną może na zapas na pole, co?
Dobrze.
Dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, panowie, bo ja już muszę zapierdzielać. Ale żeby mi to wytrzymało, żeby mi to nie pieprznęło na polu.
Nie, to jest widzę.
Ściągnij tą starą.
Dobrze.
Dobra, gotowe.
Jakby...
Można?
Można dalej próbować.
Dobra, jest 4000, okej. Mamy załadowane 4000 wody, ciepłej wody, razem ze środkiem grzybowym, z odżywkami, z borem i fosforem. Lecimy.
Sprzęt, na którym pracuje Agnieszka, ma 260 koni i podczas pracy może rozpędzić się do 30 km na godzinę. To jedna z najnowocześniejszych maszyn na rynku. Kosztuje około 1 000 000 złotych.
Tym opryskiwaczem jeździć to jest sama przyjemność. Wszystko ma klimatyzację, wszystko chodzi w automacie. Mamy system autotraka, automatycznego naprowadzania, GPS-em. W ustawieniu autotraka jednym przyciskiem obrabiamy całe pole. Właściwie nawet nie trzyma się kierownicy.
Dziś Agnieszka zamierza uporać się z polem o powierzchni 54 hektarów, czyli 80 boisk piłkarskich.
Dobra. Jesteśmy już na ścieżce. Maszyna jest przygotowana.
I możemy rozkładać ramionka.
Opryskiwacz Agnieszki wygląda jak samolot szykujący się do startu. Tak na marginesie, ten sprzęt ma większy rozstaw skrzydeł niż najpopularniejszy samolot pasażerski Boeing 737.
Rozłożenie tych lancy jest dosyć skomplikowane, jak jest mało miejsca na polu, więc dobrze, że mamy takie <laughs> duże obszary. Ramiona mamy rozłożone, włączamy oprysk i lecimy.
Na polu, co 18 metrów, umieszczone są drogi techniczne, którymi jeździ opryskiwacz. Lance maszyny wyposażone są w czujniki Auto Boom, które dostosowują wysokość ramion do uprawy i nachylenia terenu.
I teraz lecimy w następną ścieżkę. Jest to duża, duża maszyna i trzeba uważać na drzewa, gałęzie. To, co jest gniazdkiem dla ptaszków, dla mnie może być zmorą. Uwaga! Belki maszyny są ze specjalnego materiału. W razie uderzenia te lance się nie łamią. No wiadomo, że nie każdego uderzenia.
W międzyczasie do Agnieszki dzwoni klient zainteresowany kupnem jednego z jej kombajnów.
Halo?
Tak, słucham.
Witam pani Agnieszko. Ja jestem tutaj u pani na placu przy kombajnie, więc tak pochodzimy, pooglądamy, dobra?
Dobra, słucha pan, pochodzi pan, poogląda, bo jestem teraz na polu, robię oprysk. Myślę, że tam, nie wiem, 20 minut i będę na placu, dobra?
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Na razie pozdrawiam.
Pozdrawiam nas.
Lecimy dalej. Kurde, nie wiem, o co chodzi do groma jasnego, nie chcę się włączyć. Co jest? Cholera jasna. Pieprzę to.
Szefowa firmy transportowej też nie ma lekko. Pilotowany przez Asię konwój musiał stanąć, bo pracownik zapomniał zatankować jej auto.
No pięknie, ej, słuchajcie, ja będę musiała się gdzieś jeszcze tankować.
Pani kapitan musi znosić nie tylko przeciwności losu, ale też ciągłe docinki pięciu facetów.
Asia, ja mam oszczędności, mogę ci sprzedać po 3 złote, nie?
Asia, ja mam za 2,50, także jak coś to podjedź.
Na autostradzie zjedziesz, a my będziemy jechać dalej, ty nas dogonisz.
Jedziemy.
Do najbliższej stacji Asia ma 20 kilometrów. Nie wiadomo, ile zostało jej paliwa.
I ostatnia ośka.
Kurde.
Na wskaźniku to już leży na glebie. Halo, chłopaki, słuchajcie, ja sobie tutaj zjadę tak szybciutko. Za parę złotych tylko dotankuję i zaraz was tam dogonię za bramkami, dobra? Lecimy, lecimy. Ej, ale wiecie co, czy ja to dobrze widzę, czy coś mi się nie zgadza?
Wskazówka poziomu paliwa nawet po tankowaniu jest na rezerwie.
Nalaliśmy te paliwo. Przecież nie mógł dystrybutor kręcić i dać powietrza, nie? Ej, ale to jest dziwne. Ej, jaka siara, nie? Wracam ze stacji i dalej nie mam paliwa. Ej, słuchajcie, mi się to nie podoba. O, tam nasza dyskoteka już chyba jedzie. Halo, halo, ekipa JCS. Mam takie pytanie małe.
No?
Bo wiesz, Grzesiu, nie wiem tutaj o co chodzi, bo wlałam teraz te paliwo do Citanka, nie? A ten wskaźnik dalej leży na glebie, a komputer jeszcze bardziej zaniża te kilometry i nie wiem o co kaman.
<laughs> Może do spryskiwacza nalała.
No kiepsko śmieszny żart.
Nie wiem, no jak wlałaś, no to jest paliwo i jeźdź, no może się zdupcyło coś, no. Nie wiem, no.
Prawdopodobnie było ten nie wyłączony silnik na tankowaniu, wiesz?
No właśnie nad tym się zastanawiałam, czy myśmy zgaszali auto do tego tankowania, czy nie.
Nie patrz na ten wskaźnik, weź se tam, nie wiem, przyklej jakąś naklejkę i po prostu jedzie.